No, witam, witam. Z tej strony, a dzisiaj zagramy w Minecrafta. I nie jest to tamten świat, przez przypadek go usunąłem. A w zasadzie Minecraft się i no. Szczerze, zbiorę jeszcze trochę drewna, bo tam gdzieś jaskinię widziałem, więc może na początek byśmy się tam udali. Zrobię crafting. Aha. Ciekawie. Dobra, najpierw zrobię, zrobię sikierę, żeby... E, nie zrobię sikiery, bo potrzebuję jeszcze jednego drewna. Smutne. No. Jedno drewno jest. I tak, sikierę mogę zrobić. I zrobię przy okazji też kilof. Więc zbiorę sobie jeszcze trochę tego drewna. I ruszymy do tej jaskini, zobaczę, co tam się dzieje. Przy okazji może tego kurczaka sobie dobiję. No. Na razie nie mam ochoty robić farmy kurczaków. Więc nie będą mi potrzebne konia. Może jakbym siodło znalazł. Byłoby fajnie. No w zasadzie wystarczy. I tam gdzieś trzcina widziałem. Później można nam się przydać. Jest o, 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 o. Dzień dobry. Dobra, ryzykuję to. O fuck. O, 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 o. Sam raz. Dzień dobry. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia! Do widzenia! Tak, do widzenia. Fajnie by było, jakby trójząb wypadł, bym się bardzo cieszył. Na dobry początek. Mamy też rybki. Hmm. Co mnie to? Jedną ubić. Aha. Za chwilę nie ubiję. A dobra. Boże, nie umiem w Minecrafcie pływać. Ja.
Ja. Krowa. No, jedna ryba. Tyle zachodu po jedną rybę. Już to trzy, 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 trzciny mi wystarczy. I... Mhm, ciekawe. Aha. Ciekawa jaskinia, naprawdę. O! No, a jednak młoda owca. A tam jest młoda owca. Hmm. U, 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 żelazo. O, nie powiem, dobry początek, dobry. O, więcej żelaza. No, nieźle. Przydałoby się jeszcze jakieś łóżko zrobić. Więc tak. Zrobię najpierw kamienny kilof, potem piecyka. Ale dobry start, nie powiem, dobry. I dobra, najpierw muszę zrobić deski. Teraz patyka. No i teraz kilof. Za chwilę dobierzemy się do piecyka. Szczerze, jeszcze się zastanawiam, gdzie bym zrobił domek, bo na razie, nie wiem, w sumie na razie to będę tylko łaził i łaził. I po prostu szukał różnych rzeczy, na przykład teraz jeszcze trochę i będę mógł sobie zrobić fajne rzeczy, na przykład żelazną siekierę, tam już widzę jakieś... O cholera jasna. Przepraszam za wyrażenie. Nie, nie wybucha mnie to. Creeper. Bo nie chcę zginąć na, na początek. Wprawdzie rzeczy mi się zachowają. U, fajnie. Tak. Ojej. Dobrze. Idealnie mi starczy na piecyk, jednak wezmę sobie też trochę jeszcze węgla, że pochodnia zrobię i pójdę tam w głąb jaskini. Może co? Kto wie, może jeszcze więcej znajdę fantów. Ale miecza nie mam. O, no więcej żelaza. No nie powiem, fajny start, fajny. Byle tak dalej. No. Dobra, bierzemy. No na razie więcej nie potrzebuję. No, trzy żelaza, no. Dobry początek, nie powiem. Dobra, robimy ten piec. Tak, starczy mi idealnie na jeden. Został mi jeden.
Jeden bruk. I teraz tak. Dam sobie to, przepalę sobie żelazo, zrobię pochodnie. I przed następnym nagrywaniem zrobię... Zrobię chyba... Pozbieram drewno. Ej, to jest... To ja nie powiem. Mam nadzieję, że się za chwilę nie skończy. E, nic nie mówię. Ale dobrze, że chociaż trochę węg- tego węgla mamy. Boże, trochę węgla. Trochę żelaza. W zasadzie zrobię chyba sobie tarczę. I nie wiem, ale się zastanawiam, bo moglibyśmy tutaj sobie jakiś taki... Taką, jakąś tym chatę zrobić. W sensie... No tutaj, no. Tam by mógł być na przykład magazyn. Szczerze, czek-, czek-, czekam na komentarze. Bo mogę zrobić. I słyszę jakiegoś pająka. Podgłośnie trochę tego Minecrafta. No okej. Teraz może być... Gdzieś niedaleko słyszałem pająka. Mamy osiem żelaza. Nie jest źle. Jest bardzo dobrze jak na start. Hmm. Mamy też glinę. Glina na razie niepotrzebna. Pytanie, od czego zacząć? Spróbowałbym tam polejść jeszcze w głąb jaskini, bo tam jeszcze coś było. W zasadzie więcej węgla nie potrzebuję, ewentualnie przejdę sobie pozbierać. A teraz chyba sobie trochę pochodni więcej zrobię. piętnaście powinno wystarczyć na eksplorację. I powinien miecza zrobić. Zapewne. No, rozbudowana ta jaskinia. Raz się w takich zgubiłem. A to... No, ciekawie. Naprawdę ciekawie. Okej, tutaj nic nie ma, tam też nic nie ma. Tutaj jest coś. Tutaj i tam jest coś.
E... Aha. Fajnie wiedzieć. Niby... No tak średnio, w zasadzie dobiję tylko... Boże, no to jakby... Dobra, będę kończył, bo będę robił takie do dziesięciu minut odcinki. Teraz dozbieram po prostu wszystkie, cały węgiel stąd. No, no to jakby... Do widzenia. Tylko tego światu już raczej nie usunę.